Właśnie kończymy pracę nad czymś nowym i jaram się tym. Format zwykłego filmu na YouTubie jest fajny, ale też są tematy, które po prostu do niego nie pasują, bo są zagadnienia, których nie da się omówić w kilkuminutowym wideo i są pytania, na które nie da się znaleźć prostych odpowiedzi. I właśnie dlatego wymyśliłam, e, to znaczy wymyśliliśmy Unfold. Chcieliśmy stworzyć serię, w której znajdzie się trochę miejsca na to, by przyglądać się sprawom z wielu różnych perspektyw, by trochę bardziej głęboko wchodzić w tematy. Będzie w niej bardzo dogłębny research, bardzo wiele wywiadów, opinii, takiej przestrzeni do dyskusji. Pierwsza czteroodcinkowa seria będzie dotyczyć żywności modyfikowanej genetycznie. Będziemy się przyglądać i laboratoryjnym probówkom, i wielkim korporacjom, i uprawom w Bangladeszu.